Hej, z tej strony Eleven. Mam przesrany, ponieważ próbuję coś ponagrywać i całkowicie mi wszystko nie idzie, a mam jeden dzień na nagranie rzeczy, więc znalazłem sobie horror na VR Don't Knock Twice, żeby się wyżyć, bo jestem wnerwiony. Jak coś tutaj pójdzie nie tak z dźwiękiem, jak pójdzie coś nie tak z wyglądem, wiem. Wszystko tu się może zdarzyć, więc generalnie w ten horror grał Weza, ale grał w demówkę, pamiętam. Zresztą wy też możecie pamiętać, prawdopodobnie kojarzycie tę scenę.
Nie tak! <laughs> Proszę, nie tak!
Także to jest z tego horroru, tylko że to jest wersja pełna, co ja kliknąłem. A zostawmy ten polski i lecimy po prostu z grą New Game. Pamiętam, co tu się działo mniej więcej na początku, ale nie mam pojęcia, co się działo dalej w grze. Będę tak co chwilę kątem oka sprawdzał, czy wszystko się nagrywa poprawnie. Mówię, z dźwiękiem może być przesrane, bo miałem problem z mikrofonem moim. Dlatego się przerzuciłem na ten tutaj mały i może tym razem coś z tego nagrania wyjdzie. To serio tak długo ładuje te asety, czy się zacięło? O, czyżby w końcu? Jesus, to było najdłuższe ładowanie. Żeby dokonać teleportacji, naciśnij przytrzymaj. Okej. Okay. Kliknij, żeby wyciągnąć ręce. Ale to jest bez sensu. Bo to wyciąganie rąk jest pomocne, jak masz problem dosięgnąć, ale ja mogę chyba dosięgnąć normalnie. One knock to wake from the bed, twice to raise her from the dead. Jeśli zapukasz. A, to tak, to są tłumaczenia. Dobra, let's knock then. A trzeci raz nie dałem rady. Ja chciałem tutaj zrobić bamboozle. Okej, let's go. Więc ja w to nie grałem, wiem, że Weza grał, więc tutaj początek będę kojarzył, coś mniej więcej dzieje. Kliknę, by skręcić w prawo, no to wiem, ale po co skręcać, skoro mogę po prostu podnieść ten telefon? Odwal się ode mnie. Okej. I ten telefon jest przy mnie tak jakby i on teraz ze mną chodzi, dobra. To mogę zebrać? Co to jest? The struggles with great. Okej, aha, dobra. W południowej części Doliny Walijskiej znajduje się niesamowite, choć niedocenione dzieło architektury. Styl tego budynku pochodzi z końca XVIII wieku, pośrodku znajduje się średniowieczna, prostokątna wieża i dziedziniec, który łączy między sobą pozostałe części budynku, umieszczony w sposób dość nietypowy. Są to westybul, salon, kuchnia, pokój śniadaniowy oraz sala gier. Do tylnej części budynku. Tak, sprawdzam, czy się wszystko nagrywa. <laughs> Znaczy, w tylnej części budynku Co te ręce? Grabi, grabi, handy, handy. Na tylnej części budynku przylega odrestaurowana kaplica, która obecnie służy jako pracownia artystyczna. Budynek ten ma szczególną wartość architektoniczną oraz ostatnio został poddany kompleksowej renowacji przez jego nowych właścicieli. And why would I care? Tam jest... Tutaj jest świeczka. Porti, porti, teleporti? Możemy? Weź do ręki świecznik, aby oświetlić drogę. I świecznik muszę, zakładam, odpalić od ognia. Od ognia. <laughs> Dobra. Zarąbiście. Okej, tu już ktoś pukał. Tam jest księżyc za oknem, bardzo ładny widok, ale nie do końca mi to podchodzi. Zaraz, żebym ja się nie poobracał. Chwila. Dobra. What do you want? Tu coś zaraz wydupi, prawda? Mówiłem. Ja byłem świadom tego, że to wydupi, ale i tak się zesrałem. Trochę dlatego w to gram. Okej. Zaraz, bo tutaj się troszeczkę scenario różniło od tego, co było, bo przedtem tutaj pamiętam, że była jakaś siekiera. Ale teraz chyba coś innego tutaj się będzie działo. I czemu mogę otwierać i zamykać laptopa? Piguły. Paracetamol. Tu jest jakaś korespondencja, to tak, wbiliśmy do losowego domu i idziemy czytać czyjeś listy. O, to nie możemy tego przeczytać. To przeczytać? Też nie możemy. No to olać to, elo! Zaraz, muszę sprawdzać, gdzie jest keyboard za mną, bo się potem będę gubił w przestrzeni. Nie mam na tyle dużego pokoju, żeby tak sobie tak dookoła latać. Może kiedyś. O, światełko się odbija, ale fajnie. Dobra, podbijmy do tych masakrycznych drzwi. No. Okidoki. It's a me. Malario! Okej, telefon. Halo? Po co zgasiłeś światło? Nienawidzę cię. To nie ja. To definitywnie nie ja. Ja tutaj jestem człowiek światła. I bring light. I bring lots of light. Tutaj coś będzie. Chwila, może ja się obrócę po prostu. Ta, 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 ta. Dziennik Chloe, 10 październik 2016. Rzuciła mnie tyle lat temu, a teraz nagle pojawia się i oczekuje, że będę udawać, jakby nic się nie stało. O nie, kolejne love story.
Nic z tego, ja po prostu chcę, żeby się odpieprzyła ode mnie. Próbuje zwabić mnie prestiżową pracą i nowym wielkim domem, ale nigdy nie zapomnę, że zostawiła mnie. Jak mogę przestać ją nienawidzić za to? Jesteśmy teraz sobie obce. Nie nadaję się. To była jej kumpela, okej, to żadnych związków, okej, nieważne. Chyba że... Nieważne. Nie nadaje się do roli matki, a może wyśle mnie tuż z powrotem, jak się jej znudzi. A rola matki? Dobra, wszystkie moje assumptions były złe. Przynajmniej się tutaj, wiecie, I didn't assume any genders czy coś takiego, więc tutaj jestem bezpieczny. Tak sądzę. Tu jakiś worek mam w pokoju, przesuń się łaskawie, dziękuję. Dobra, przesuniemy się i idziemy tam. Ha! Nie. Książka? Jit. Tutaj jest co? Butterfly. Też jakaś książeczka. Elo babuszka! Hey there, lady! Podoba ci w nosku? Coś tutaj jest w ogóle? Czy... Może się obrócę? Dobra. Tutaj jest kolejna świeczka. Tu jest lampka. Czy ja mam tą lampkę jak włączyć, czy nie za bardzo? Cyk, cyk. Zajebiście. Nie, chyba nie do końca mam jak ją włączyć. A te drzwi? To są zamknięte. Okej, ta kuleczka pokazuje, czy są otwarte, czy zamknięte. Dobra. Nie chce mi się schylać. Mogę wziąć kij! Dlaczego mógłbym mieć wziąć kij? Ten kij mi będzie potrzebny do czegoś? Dziwne. Dobra. <laughs> A mogę tą ręką po prostu... Oj, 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 spokojnie, bo mi zaraz się wyrzuci z tych kolizji. Tu wygląda, jakby był ukryty pokój. Halo, jest tam kto? Inspekcja. Prosimy otworzyć. No i straciłem mój kij, a mogę tam zerknąć? Cwani są, nie pokażą mi, co tam jest. Dobra, okej.
A hello there. Ja nie wiem, czy to jest... Tutaj już nie będę mówił tak, bo tutaj już nie jestem pewien płci. Co tam tak napier... Dobra. Historia wielokrotnie nagradzanej artystki i rzeźbiarki Jessica Webb Thomas. Natchnienie może przyjść... Zamknij ryj! Natchnienie może przyjść zewsząd. Mnie osobiście inspirują moje relacje ze światem dookoła oraz rzeczy, z którymi czuję się związana. Już w wieku... Czekajcie, bo mikrofon sprawdzę. Tak, tak. Chyba jest w dobrą stronę. Już w wieku 9 lat wiedziałam, że chcę zostać artystką. Zawsze bawiłam się gliną, jednak tylko jako nastolatka. Uświadomiłam sobie, że mam prawdziwy talent do rzeźbienia i lubię to do tej pory. Fascynują mnie więzi między ludźmi. Moim zdaniem najmocniejsza więź powstaje pomiędzy matką a dzieckiem. Okej. Czyli mamy tutaj konflikt na relacji mama-bobo. No dobra, no trzaskałem się po prostu i tyle. To może przejdźmy dalej, bo tak będziemy się cały czas... W odbiciach oczywiście nic nie ma. Bo zbyt kosztowne na grę VR. Nie dziwię się. Hej! Tu jest jakaś flaszka ukryta. A to my tam zmierzamy tylko odgłosu. Mogę tą flaszkę nie wziąć. A mogę ją wychylić? Chyba tam już nic nie ma. Roztrzaskała się właściwie! Ej! To są te satysfakcjonujące rzeczy. Ja tu coś zobaczę, prawda? O, tam coś zobaczę! Tam coś jest! Zajebiście, to zaczynamy zabawę. Cześć. Tutaj jest Departament Zdrowia i Usług Społecznych, Wydział Opieki nad Dziećmi. Odpowiedź na polecenie tymczasowej opieki. Szanowna pani Jessico, niniejsze pismo jest porozumieniem w sprawie Chloe Ann... Chloe. W świecie przedstawionych dowodów, a za zgodą Chloe mamy przyjemność poinformować, że możemy zorganizować tymczasową opiekę nad pani córką. Tuż po ustaleniu konkretnych terminów wyślemy do pani ostateczne potwierdzenie z wyrazami szacunku. Julia Andrews, Wydział Opieki nad Dziećmi. Dobra. Czyli fajnie, czyli zakładam, że zły daddy, czy coś takiego, rozwodzik był i w ogóle takie rzeczy. Czekajcie, czy mi się...
Tak, mi się kabel zaplątał. Rozwodzik był i takie rzeczy. To fajnie. A znaczy nie fajnie, ale fajnie, skoro moje światełko. Ej! No, złap to! Wiecie co, to jest jednak useful feature, bo bym tak zarył w keyboard. Co tu trzaskało? Kto trzaskał? Czyli musimy iść do tych drzwi, gdzie akurat coś widzieliśmy. Obviously. Coś tam jest, nie? Dobra. Ale dziki dworek, ej! I kinda like it. Dobra. No coś tam do mnie puka, ja wiem. I mi gogle zjeżdżają cały czas. Stop it! O! Hej! Czy to nie jest bebok? Znowu chcesz mnie rzucić, egoistyczna suka. To w końcu trzeba było zostać z angielskim, bo to tłumaczenie jest jakieś zesrane. Karma dla ptaszków? Mogę właściwie ją usypać, więc coś tu musi być z tym związanego. Albo i nie, może to jest mały po prostu detal. Więc zostawię to chwilowo tu, bo kij wie, co nam się przyda, a co nie. Tak, w tę stronę jestem dobra. Muszę pilnować swojej orientacji w terenie, w tym rzeczywistym świecie. Nie! A tam jeszcze coś jest, chcę to zobaczyć. Czy mogę podnieść głaz? Nie mogę, bo mogę tutaj czymś rzucić definitywnie, bo to jest taki kosz do koszykówki. Niekoniecznie muszę rzucić, niekoniecznie mogę móc rzucić, ale kosz do koszykówki to się tak samo nasuwa, żeby rzucić czymś. Okej, dobra. Ha! Coś tu? Nie? To jest bardzo jakieś... O, to właściwie mogłem otworzyć. Ale czy ja tam chcę iść? Nie mam pojęcia, dokąd mam iść. Okej, czyli to są te drzwi. Przestańcie, nie. Te drzwi się zgliczowały, pomocy.
Ale tam nie mogę przejść. Więc wyjdziemy stąd, zanim te drzwi mnie zesrają tymi swoimi glitchami dzikimi. Tam! <laughs> Uwielbiam, jak stoisz i pokazujesz tą ręką. Tam! Are you kidding me? To gdzie my mamy iść? Chwila, tu zapalone. Tu zapalone. Ke? Tu potrzeba chyba klucza dopiero, żeby tam przejść. Więc sądzę... That's the way to go. Ale to chyba trzeba czymś przeciąć? Nie, złap te drzwi. O, czyli mieliśmy przyjść tutaj, dobra, rozumiem. Teraz będą straszydła, okej. Dzień dobry. Czy ja mogę tutaj teraz? Nie. Czy coś się zmieniło tutaj? Czy gdzieś mogę iść? Chyba mogę iść tutaj. To stąd był taki mały lag, bo ładowało pokoje. Czy coś tam jest za tymi drzwiami? Zdawało mi się, że mogło być. A można? Nie można! Shit game! Zwracam na Steamie. Tu jest wejście jakby główne. Okej. Tam są kolejne drzwi. Tu jest coś. Kolejne dziecko zaginęło. Miejscowy chłopczyk jest jednym z wielu dzieci zaginionych w przeciągu kilku tygodni. Ostatnio widziany był podczas gry z przyjaciółmi w Stuk Puk Leć. Stuk Puk Leć? O, to w tę stronę. To się zesrałem, dobra. A to co to? Okidoki.
What did I do? Co? To jakieś znajdźki są? Way. Fajny efekt. I like it. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Spróbujemy pójść po schodach, ale najpierw pójdziemy tutaj. Czy możemy otworzyć te szafki wszystkie? Nie możemy. Okej, wylane. Bo nie ma sensu spędzać tutaj godzin niepotrzebnych. Bo coś jest za spokojnie. Wells grając tą demówkę nie miał tak spokojnie, więc co tu jest na rzeczy? A, to od razu wchodzi po schodach, okej, rozumiem. Chwila, czekajcie, czekajcie. Okej, poprawiłem sobie troszeczkę headset, żebym lepiej widział. Albo i coś nieskutecznie mi to wyszło, dobra. Is better, ale gdzie jest moje... Stop. Zostawiłem mój świecznik. Dobra. Ale czy mogę to otworzyć? Potrzebuję ognia. O, wszystko zgasło, tak? I to uważacie, że jest fair? Wracamy się tu. O, o! O, o! Oj, oj, oj! O karamba! Ja tutaj mam wrócić, ten świecznik zapalić, prawda? Bo zaraz za mną coś będzie stać. Nie powiem, niepokojące. Ja się tego trzymam. Przepis metadon, tabletkę Dobra, dobra. W czymś bezalkoholowym. Zakładam, że ktoś może rozpuścił coś alkoholu, bo takie detale są w takich grach istotne, nie wiem. I don't know. Te są zamknięte. O, ja tam coś zobaczę, prawda? Okej. Słyszałem odgłos. Słyszałem odgłos i mi się to nie podoba. Tu się książki przewracają. Faktycznie nawiedzony ten domek. Missing child, 9-year-old boy. To ktoś z widzów PewDiePie'a, nie? Have you seen this child?
Dzwonimy, numery telefonów, fajnie. Dobra. Ej, pacia, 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 pacia. Dobra, przestań tam dzyndzać. Palimy światełka. Ej. Te odbicia mi się nie podobają. Ani trochę. Tu są miejsca jakby na ukryte pokoje. Muzyka ucichła? Nie, tylko loop się włączył, okej. Myślałem, że już tak, wiecie, zbliżam się do pokoju, w którym coś definitywnie piźnie. Tu jest znajdźka. Lećmy za tym, bo to jest chyba coś, co nas ma... Okej, mi żołądek podskoczył do gardła troszeczkę. Dziennik Chloe. Po tym, jak się bawiłam z tymi rytualnymi śmieciami, miałem w nocy dziwny sen. Choć raczej nie był to sen, tylko coś w rodzaju wspomnień o przeżytym doświadczeniu. Miałem przed sobą wywołujące strach drzwi z głową kozła? Tuż za tymi drzwiami czekały zaginione dzieci, o których mówiono w wiadomościach. Zakrzyczałam: nie pukaj do drzwi! Kozak. Po czym po dwóch głośnych uderzeniach obudziłam się cała zlana zimnym potem. Wiem, że to był tylko sen, że Baba Jaga nie istnieje, ale to było takie prawdziwe. Baba Jaga. Nie, bullshit. Czyli, że co, że niby obudziliśmy Babę Jagę. Dobra. Byłam narkomanką, nienawidzę tego słowa, ale to prawda. Kiedy sytuacja wymknęła się spod kontroli, myślałam, że będziesz bezpieczniejsza z kimś, kto potrafi dbać o ciebie. Wkrótce po tym próbowałem odzyskać ciebie, ale nie pozwolono mi. Mówili, że nie byłam gotowa, ale teraz jestem. Kocham ciebie, Chloe. Okej, czyli mama miała problemy z narkotykami i dlatego były problemy z tymczasową opieką i tak dalej. Czyli to jest Chloe, a matki nie widać. Okej, coś tu z tyłu. Tylko podpisy, które potwierdzają moją teorię. Z kola. Spoko. Dobra. Ale to jest bardzo dziwny domek. Kolejna znajdźka. Oj! Oj, oj, ale mnie zgniotło w żołądku. What?
Co się kurde dzieje? Czy ktoś tu jest? Mamy podobne pytania, powiem ci. Not gonna lie. Coś tu było? Że taki odgłos się tam zdarzył. Ja chcę tam przeskoczyć. Podejść tutaj. Obrócić się i zgarnąć sobie światełko, bo żal. Mam światełko? Kozak. What? Ale czemu Baba Jaga wydaje odgłosy takie all moisty moisty, bo to jest takie... I don't like it, man. I don't like it, man. Man! <gasps> Stop! Czy ty... Is this blood? Kurde! W takich momentach mi mikrofon leci pod pysk. Kurde, mam ciągle problemy z dźwiękami. Może to naprawiłem teraz. Może się nie odczepi. Plox. Ponawiam moje pytanie. Czy to jest krew? Nie, pewnie nie, tylko ketchup, nie? Komuś się burrito rozdupiło. Burrito z ketchupem. Nie wiem, w sumie. To były kartki, to był oddech, okej. Szkice, tak dalej. Czy to jest dziennik Jess? Chciałbym, żeby Ben tutaj był.
Take me, Ben. Fist my hot enemy as.
Enemy? Jak się czyta anime? Enemy? Enemy. Tak, dokładnie.
Fist my hot enemy as Ben.
<clears throat> Nieważne, nikt nie wie, o co chodzi. Bardzo mnie wspiera przez ten czas, szczególnie w sprawie opieki nad Chloe. Miał rację, kiedy powiedziałem, że nie mamy wpływu na przeszłość, że warto zadbać o to, co jest teraz. Najbardziej przerażającym w urodzeniu dziecka nie jest ból czy nieprzespane noce, tylko miłość, do której nikt się nie przygotuje. Kochałam Chloe, kiedy się urodziła, kiedy byłam na haju, kiedy oddałam ją do adopcji, kiedy dzieliły nas tysiące kilometrów i nadal ją kocham. Jest moja i nigdy więcej nie pozwolę mi jej zabrać. Okej, dobra. Czyli czy ta mamuśka tutaj jest tą przysłowiową babą Jagą, ale nie wiem, co to ma do baby Jagi. Why, what? Okej. Chloe się śniła taka baba Jaga, no i co? Co to ma do rzeczy? O! Okej. O, shit. No! No!